No myślę, że na pewno fajna lekcja dla naszej drużyny. Zobaczyliśmy, jak to jest grać na czwartą ligową drużynę i widać, że jest różnica na pewno poziomu, ale powalczyliśmy i wynik mógł być inny. My mieliśmy jeszcze parę sytuacji, przeciwnicy też, ale no ogółem na pewno są bardziej wybiegani i tym przeważali na boisku.
Panie prezesie, co możemy powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu jeszcze?
No cóż, nie spodziewałem się takiego, znaczy może spodziewałem się takiego wyniku, ale nie aż takiej porażki. Troszkę szkoda, ale to dla nas bardzo cenna lekcja. Jak widać, tutaj obiekty mamy na wyższą ligę, staramy się jak możemy, walczymy. Może kiedyś się uda, kiedyś. Skład tutaj już komponujemy coraz mocniejszy. Co jest bardzo mocną zasługą też pana burmistrza, który wspiera lokalny sport. W najbliższych latach tutaj powstanie obok tego stadionu boisko treningowe. To też dla nas bardzo miła wiadomość, niespodzianka nawet. Długo czekaliśmy na ten teren, w końcu się udało pozyskać. Wtedy będziemy mieli pełną wymiarową bazę z wszystkimi obiektami, na których możemy trenować. Tutaj wtedy płyta główna odpocznie. Dla nas to jest bardzo duży plus. Dużo dzieci tutaj trenuje u nas w akademii. Będziemy mogli rozbijać te treningi na różne obiekty. Super, dla nas to jest bardzo dobra wiadomość. To wszystko dzięki przychylności panu burmistrzowi, sponsorów. Dziękuję bardzo.
Warunki do gry macie, można powiedzieć, idealne dzisiaj, bo może troszeczkę za szybko się robiło ciemno, ale to wszyscy mieli takie same warunki, natomiast macie bardzo dobrą nawierzchnię, popadał deszcz, było ślisko, była szybka piłka. Nie wiem, to pomaga w grze?
No na pewno tak, możemy się uczyć takiej gry po prostu piłką, jakieś wymienianie podań. Tak boisko jest przygotowywane praktycznie na każdy mecz, także to jest zasługa wszystkich, którzy tutaj przy tym pracują i na pewno fajnie jest grać na takim boisku.
Zawodnicy, którzy dzisiaj mieli tutaj przyjemność zagrać u Was, mówili właśnie, że macie bardzo fajny dywanik. Kiedy ta murawa powstała i no właśnie jak się na niej gra i trenuje?
Murawa powstała chyba w 2015 roku, tutaj po renowacji całego obiektu. Później była długa przerwa, tutaj ogólnie trawa już była gotowa, powiedzmy, ale tutaj były pewne perypetie z tym, z budową, z tym wszystkim, ale w końcu się udało, że jest w takiej stanie, jaki jest. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj wiele osób tutaj społecznie pracuje, za to chciałbym też podziękować tym osobom, które tutaj przychodzą w różnych godzinach po południu, wieczorem, rano czasami pomagają. To jest koszenia bardzo często tutaj się odbywa, to czasami w okresie maj, czerwiec, kiedy trawa bardzo mocno rośnie, wegetuje, ma dobre warunki, no to kosimy co 2 dni, co 3 dni. To jest bardzo dużo pracy przy tym, ale staramy się jak możemy. Wygląda ok, <laughs> wydaje mi się. Doceniają to drużyny tutaj, które występowały tutaj też z czwartej ligi, grały sparingi czy coś, chętnie do nas dzwonią, chcą wynająć obiekty.